charytatywnie, po prostu tak to generalnie robię.
No jak u ciebie jest z tą sprawą, jak używki? No bo wszyscy tam wcześniej już przeze mnie wspomniani, jeszcze to rozmawiałem kiedyś z Paktofoniką, z PLK Company, już się wtedy nazwali, tak jak wszedłem do garderoby, to się mało nie przewróciłem, bo po prostu tak było tą powiedzmy no jakiś tam rzecz do palenia czuć, Wzgórze Japacz, czy inni muzycy, czy ty to odrzucasz, słyszałem, zupełnie?
To jest tak, z jakichś tam używek takich totalnie, to nie to, że tak, że w telewizji, tylko normalnie zawsze to mówię, w życiu nie paliłem żadnego zielonego świństwa, jak ja to mówię, i innych rzeczy, tym bardziej alkoholu nie piję, w ogóle nie palę nikotyny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja wyznaję jakby proste, czyste zasady. Jeżeli mówię na przykład dzieciakom na wykładach, że picie alkoholu jest złe, to nie chcę ich okłamywać, chcę im mówić prawdę i ja nie piję na przykład, że jaranie marihuany jest złe i mówię to na przykład, ja też tego nie robię, nigdy nie robiłem, bo po prostu widziałem w swoim środowisku, co się dzieje z ludźmi, którzy takie rzeczy robią, więc wiesz, ja nie chcę kłamać, kultura hip-hop powstała tak, żeby wiesz, była prawdziwa. Kultura hip-hop jest oficjalna. Kultura hip-hop jest oficjalnie uznana przez Organizację Narodów Zjednoczonych i UNESCO jako kultura hip-hop, Universal Zulu Nation, czyli ja mam odpowiednie dokumenty, gdzie...
Ale Kora Jackowska, przecież legenda, Maanam, wujek Samozło, no w polityce mówili, że tak naprawdę no, ta Marysia, sławna Gandzia, to nie jest takim niczym złym, no.
No ale co Kora? Ale wiesz, no nie wiem, słyszałem, że nasz premier też się przyznał, że palił, ale wiesz, co mnie to obchodzi? Ja nie jestem nimi, ja jestem DJ Big W, Wojciech Kowalewski, który reprezentuje prawdziwą kulturę hip-hop i mnie nie obchodzi, co oni robią, tak? Ja mówię młodym ludziom, że to jest złe, a co oni robią z tym, to wiesz, o co chodzi, tak? Ja na przykład grywam na imprezach, gdzie jest 10 tysięcy ludzi w Holandii, są ludzie...
No ale czuję, że jarają, piją.
Słuchaj, tak naprawdę w Holandii na tych imprezach, których ja, no piją oczywiście, no piję piwa, to właśnie chciałem to powiedzieć, że jest na przykład bardzo dużo ludzi różnych ras, narodowości, kolor...
No ale jak się wtedy czujesz, bo sam głosisz takie poglądy, żeby nie pić, nie palić, a w Holandii prawie każdy jest tam albo najarany, albo napity. To jak ci się gra?
Słuchaj, właśnie to jest taki, ale jest taki gadżet, że na przykład wiesz, ludzie, którzy tam kurczę są na tych imprezach, to w większości jak się ktoś pyta o coffee shop, tak, czyli to miejsce do palenia, to oni wiedzą, że to turysta, im się już to znudziło tak naprawdę, a ludzie, którzy są ci, akurat ci moi przyjaciele, jakoś tam wiesz, oni są mniej więcej tak jak ja, lubią sobie piwko wypić, aczkolwiek nie palą żadnych tam rzeczy. A wiesz, no tam jest tak, że tam ludzie piją, są różnych ras, narodowości, religii, tam się nigdy nic nie wydarzyło. Odkąd grałem w Holandii, nigdy nie widziałem żadnej draki, a u nas w Polsce grałem już na niejednej imprezie, gdzie kończyło się, że ktoś miał, nie wiem, kufel w głowę, wiesz, wbity i tak dalej. Jest to chore dla mnie, tak? Ludzie tego nie kumają, naprawdę jest to straszne. Aczkolwiek wiesz, no jeszcze mówiłem i nie dokończyłem, że Universal Zulu Nation jest organizacją stricte prawną, mamy swoich adwokatów, nasze logo, nazwa jest prawnie zastrzeżona. W Polsce już były dwa przypadki, że wytaczaliśmy prawie wytaczaliśmy dwa procesy, już byliśmy na drodze prawnej Za użycie naszego loga, wiesz, ludzie myślą, że kultura hip-hop to jest tak, że te dzieciaki, co mają po 16 lat, ubierają się w te ciuchy, o to są ci hip-hopowcy, a to nieprawda. Wiesz, średnia wieku takich ludzi związanych z kulturą hip-hop to od 30 do 60 lat, takich, wiesz, na świecie.
No Afryka ma chyba już 60 będzie miał.
Prawie będzie miał 60, a inni moi przyjaciele mają po 35, 40, 50 lat, tak, wiesz, którzy to tworzyli.
Natomiast ty ubierasz się tak samo jak właśnie ci kolesie tacy młodzi z tymi spodniami.
No tak, ja, ale wiesz, ja mam 15-letniego syna, do którego na wywiadówki chodzę tak samo ubrany, tak?
Wyglądasz tak samo, zupełnie inne poglądy. No ale właśnie, jak mówię, że nauczyciele z tobą rozmawiają, to jak widzą te wszystkie twoje dziary, tatuaże, to z tego jest, wiem, że jesteś dumny. Mógłbyś do kamery pokazać i wyrecytować, co to jest napisane?
Nie sądźcie, nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, nie będziecie potępieni, odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone, dawajcie, a będzie wam dane. Jest to motto, którego staram się trzymać w życiu. Jest to cytat z Biblii. Słuchaj, wiesz, wygląd nie czyni, kurczę, człowieka. Ja znam ludzi w garniturach, którzy są okropni, tak? Którzy są, kurczę, robią przekręty na ludziach i tak dalej. Akurat ja mam taką sytuację, że ludzie, ci, którzy mnie znają, nauczyciele i tak dalej, wiedzą, czym się zajmuję, wiedzą, że stawiam naprawdę na to, na edukację młodzieży i robię wszystko, żeby młodym ludziom pomagać, żeby zabierać ich z tej złej drogi. Gdzieś, wiesz, od alkoholu i tak dalej, rozmawiam z nimi, daję im, wielu osobom młodym dałem jakieś tam takie, wiesz, wskazówki lub szanse takie życiowe, po prostu na jakieś koncerty pierwsze ich zabierałem i tak dalej, i tak dalej. Więc wiesz, no nauczyciele ze mną tak rozmawiają normalnie, no bo wiedzą, jaki jestem, tak, wiedzą, jaki jestem, wiedzą, że wiesz, nie wyglądam.
Ale jakby z drugiej strony, jakby taki właśnie gościu w garniturze chciałby, po prostu <laughs> lubi się tak ubierać i chciałby być hip-hopowcem w tą kulturę Zulu Nation, to może tak takim być?
Znaczy, słuchaj, ja ci powiem tak, słuchaj, teraz powiem ci tak, jeden z moich najlepszych przyjaciół jest księdzem, ma 36 lat, jest księdzem.
Czy musi tak wyglądać? <laughs>
W ogóle na księdza nie wygląda, chodzi w bluzie w kapturze, jeździ ze mną na koncerty, u mnie uczył się DJingu na przykład i wiesz, no jest księdzem, tak, jest związany z kulturą hip-hop, jest bardzo zajarany nurtem rastafariańskim i to jest normalnie ksiądz, który prowadzi mszę w kościele, przyjeżdża ze mną, rozmawia.
Ale te takie konwencjonalne msze?
Tak, prawdziwy, to jest normalnie prawdziwy ksiądz, wiesz, no ksiądz katolicki, tak, prowadzi mszę w kościele.
Aha. Czy tam na gramofonach trochę jedzie skrecze, to?
Nie, nie, normalnie,
Wysłuchaj nas, panie.
chociaż Kurtis Blow, jeden z pierwszych raperów na świecie w Stanach Zjednoczonych, otworzył kościół, jest pastorem, w którym prowadzi mszę rymując. Ludzie przychodzą, leci muzyka, jest DJ i on rymuje o Bogu, wszystkie piosenki są o Bogu. Także, znaczy kawałki, nie piosenki. No mówię piosenki, żeby widzowie, którzy nas oglądają, a nie wiedzą, to tak.
Tu w Kołobrzegu jest silna opcja taka hip-hopowa? Znasz kogoś?
Wiesz, tak naprawdę nie wiem, naprawdę, może to dziwne, ale w Polsce bardzo słabo tak jakby jestem obeznany, znam z tych starszych ludzi i tak dalej, aczkolwiek nie wiem, znaczy Wiesz, w każdym mieście można zauważyć dużo tych młodych ludzi tak poubieranych, aczkolwiek z wieloma, jak nieraz rozmawiam, oni w ogóle nie wiedzą, o czym mówią. Oni tak naprawdę nie wiedzą, o czym mówią. Po prostu mówią tylko o tym, co widzą w telewizji Viva, a w telewizji Viva czy w MTV można zobaczyć, wiesz, raperów w nie swoich samochodach, wyproszonych z dziewczynami, które nie są ich, wiesz, po prostu z tombakiem na szyi i cyrkoniami, po prostu, wiesz, to jest, no jest to śmieszne, totalnie są zachłyśnięci Ameryką.
A co masz na szyi? Korale.
A ja mam korale z logiem Zulu Nation, organizacji, która jest dla mnie najważniejszą.
A słuchaj, a te takie ruchy, bo kiedyś to było tak, że jak ktoś jest hip-hopem, to jo, ziom, lewa na górze, prawa na dole, WLKP, T, nie masz.
Ale nie, wiesz, ja gestykuluję po prostu, gestykulacja pomaga w rozmowie, zawsze byłem żywym człowiekiem, takim energicznym i tak mam. To nie jest tak, że po prostu, wiesz, sobie stoję przed lusterkiem i tą ręką muszę tak, a tą tak. I tak już jestem już.
No ale tak nie mówisz tak, wiesz, ziom, Michał, to kto tak mówi?
Ale słuchaj, no każdy chce być jakiś tam charakterystyczny, wiesz, pewnie wtedy mówi też to, co musi powiedzieć, bo pewnie mu tam w telewizji, bo jeżeli kręci programy, musi być jakiś charakterystyczny, wiesz, no ja nie chcę, żeby ludzie mieli moje jakieś tam, wiesz, telefony, tak jak jego mają, po prostu wolę lepiej, żeby ludzie, wiesz, miałem takie przypadki, że po prostu chora dziewczyna, która była na jednym z moich wykładów, była karmiona, nie przyjmowała pokarmów normalnie, była karmiona przez rurkę do żołądka, chciała iść na studia plastyczne do Krakowa i zrezygnowała, bo jest chora, musi być pod opieką rodziców.
Wtedy, nie?
Po spotkaniu ze mną napisała do mnie maila, że bardzo mi dziękuję, że dałem jej taką nadzieję, że jak nie spróbuje zrealizować swoich marzeń, to do końca życia się z tym nie pogodzi. Postanowiła, że jednak pojedzie do tego Krakowa, jakoś to wymyśli, weźmie pielęgniarkę, rodzice wynajmą czy cokolwiek. Że takie rzeczy są fajne, kurczę, ci ludzie do mnie takie rzeczy piszą, młodzi ludzie, przeważnie z małych miejscowości, ale jest to fajne, wiesz, siedzi ci 500-600 osób na wykładzie, oni cię słuchają, oni ci wierzą, ufają i nie możesz im kłamać, musisz mówić prawdę. Wiesz, ja wiele złego w swoim życiu widziałem, bardzo wiele złego w swoim życiu widziałem i po prostu tym młodym ludziom to mówię, że ta zła strona jest naprawdę krótka, ta zła droga w życiu jest bardzo krótka i wiesz, ta dobra, dobra, prawdziwa.
Kiedyś muzycy rockowi śpiewali, że nie wierzą politykom. Wiadomo, Tomek Lipiński. A jak to jest u ciebie?
Słuchaj, jestem takim samym człowiekiem jak każdy, mam jakieś tam swoje opcje polityczne i tak dalej, aczkolwiek
Wiem, mówiłeś kiedyś PiS, prawda?
nie no, <laughs> PiS to mówię tylko wtedy, jak się żegnam z braćmi ze Stanów czy skądś, wiesz, czyli pokój, nie?
<laughs>
Inne rzeczy
A po rosyjsku już nie mówisz, już mir, już nie.
nie mówię, aczkolwiek w Ukrainie mam bardzo, bardzo dużo znajomych, teraz właśnie pod koniec sierpnia będę grał na największym festiwalu związanym z kulturą hip-hop na Ukrainie, w Holandii w lipcu na wielkim festiwalu hip-hopowym, kultury hip-hop w Haaksbergu, organizowanym przez Universal Zulu Nation.
Пусть всегда будет солнце.
Wiesz, my się traktujemy jak jedna wielka rodzina, czyli zapraszamy się, przyjeżdżamy do siebie, do mnie dużo ludzi przyjeżdża, legendy graffiti, legendy DJingu przyjeżdżają do mnie do domu, wiesz, sobie po prostu spędzają wakacje w Polsce, tak to wygląda. Ludzie ze Stanów, Kanady.
I wspomniałeś wiele razy DJing, już powoli kończymy DJing. Ja kiedyś Ja uwielbiam, jak ktoś skreczuje, naprawdę, jest rewelacja.
No ja tam średnio tak. <laughs> Nie, nie jestem żadnym mistrzem, no co ty, tak nie można mówić, nie ma żadnych mistrzów.
Ale jesteś mistrzem w skreczowaniu.
Mistrzem to jest, wiesz, dla mnie mistrzem to jest, nie wiem, Grand Wizard Theodor, który robi takie rzeczy.
Ale wiesz, kiedyś ktoś mi powiedział, jak próbowałem swego czasu, że jak nie idzie, bo grasz na gramofonach, na płytach winylowych, to trzeba po prostu kiślu polać i wtedy się będzie ślizgało to.
Nie, nie, ja ci powiem, że tak. O, może jakiś dobry patent, a to się tam nie ma ślizgać.
<laughs>